Pierwszy zwycięzca tej walki, e, kontrolowałeś, można powiedzieć, od samego początku. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No tak, tak jak powiedziałeś. E, rywa, chciałem mu rywalu ustrzelić prawą ręką. Raz weszło, drugi raz weszło, poszedłem za ciosem, skończyłem walkę.
Taki był game plan od samego początku?
Taki był plan, żeby się no, wywoływać presję, no bo wiadomo, rywal był mniejszy, ja jestem troszeczkę większy, warunki e, fizyczne są po mojej stronie. Także zrobiłem e, plan od A do Z tak naprawdę z trenerem, to co sobie zaplanowaliśmy, zrobiliśmy do, do końca.
Tak jak wspomniałeś, właśnie wykorzystałeś swoje warunki pod każdym względem, a jaki jest plan na najbliższe walki?
No wiadomo, że plan na najbliższe walki to jest wygrywać te <laughs> następne walki. E, coś się mówi o grudniowej, przepraszam, wrześniowej gali, e, naszej gali grupy promotorskiej Queensberry Polska. E, prawdopodobnie, jeżeli ta gala się odbędzie, na niej wystąpię i to jest plan na najbliższe miesiące.
A jak wyglądają te kwestie związane ze sparingami za granicą? Jakbyś mógł coś szerzej przybliżyć?
Jest możliwość wylotu do Anglii na sparingi, także tak naprawdę jeszcze z promotorem nie rozmawialiśmy o tym jakoś głębiej. Jest taki plan, można, można polecieć, rozwijać się. Wiadomo, że wyjazdy takie są nowe bodźce, środowisko inne. E, można się rozwijać. I o to chodzi.
Gra-
I o to chodzi.
Gratuluję wygranej i życzę dalszych sukcesów.
Dziękuję bardzo za wywiad. Pozdrawiam wszystkich.
Kora. Czysta energia.
Odwiedź zoodoptuj kropka p l. Znajdziesz tu listę psów i kotów przebywających w schroniskach. Zoodoptuj kropka p l.